Witajcie, tutaj prezes Mięsa, ten czerwonak mnie zasłania. <laughs> Nieważne. No to dzisiaj po długiej przerwie będziemy grali w Bedwarsy na Javie, w końcu, juhu, doczekaliście się. Mamy jakiegoś creeperka w drużynie, u. Creeperek? Czy wszystko z tobą okej? Nieważne, grajmy dalej, jakby to się nie zdarzyło.
Moim zdaniem to jest słaba taktyka na obudowanie łóżka.
Wiem. Hmm, creeperek, ruszaj się. Creeperek!
Mnie ręka boli.
Creeperek, gdzie jesteś? Creeperek, gdzie jesteś? Dobra, straciliśmy creeperka. Co się stanęło? Dobra, zaraz pójdziemy kogoś zaatakować, bo na razie mam wrażenie, jakby to było nudne. Gdzie się podziały skrzynki, to ja nie wiem. Czas na moją świetną, świetne budowanie. Jak coś, to nie bije się zbyt dobrze, więc proszę się nie śmiać w komentarzach. Idzie na mnie dziad. Dobra, tego nie widzieliście. Kolejna runda. Masz ładnego skina. Dobra, to jest ogarnięty ziomek. Dobra, ziomek. Lubisz, lubisz tutaj pancake'i, więc masz nagrodę. Ja no, buduję lepiej to łóżko.
A dobra, tu poszedł. O nie! O nie! Uważaj! <gasps> Dobra! Dwóch na jednego! Idziemy na... <laughs>
Po co to robisz?
Nie wiem, żeby było fajnie. To było głupie. Dobra, do dwóch razy sztuka. Teraz pójdę tam z fireballem. Cium, cium, cium. O nie! Dobra, szesnaście wełny to nic dla nas. Bo bardzo mnie to ciekawi. O nie, o nie, o nie! Uważaj, uważaj!
Oni mają dobrą taktykę.
O nie! Co się tu dzieje? A, spa- Co? My wygraliśmy? Kiedy? Jak to? To będzie ostatnia runda, więc musimy się bardzo postarać. I napiszcie też, czy chcecie dłuższe odcinki. Bo myślę, że nikt, nikt nie wspomoże ten kanał tak jak wy, moi widzowie. No właśnie. Ciągle coś mówię, to się, co, co jakiś czas mówię jakieś ważne rzeczy, zamiast to mówić ciągle, to się nie ciągle. <laughs> E, zamiast to mów- powiedzieć raz, to dobrze, ale jedna łapka w górę to następny odcinek. A nie wiem, chyba tyle. Dobra, koniec budowywania. Lecimy na nich. A, co wy robicie? Co on tak bije? A, bo ma patyczek.
Trochę przypomina ciebie.
O nie, idą na nas. A, a.
O nie. Pomóż mi, ludziu, pomóż mi, ludziu, bo ja nie chcę zginąć. Nie! No dobra. No, a on i tak zginął. Nawet nie chcę patrzeć jak. No dobra, no to to by było na tyle tego fajnego filmiku, przynajmniej taką mam nadzieję. Subskrybujcie, komentujcie, łapujcie. No i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa! Witajcie znowu. Tutaj ja, Prezes Mięsa. Po prostu zanim, zanim się skończy ten film, a zaraz się skończy, chciałam was jeszcze poprosić ostatni raz w tym filmie, żebyście subskrybowali, łapkowali. No i jeszcze, że, że najlepiej z dzwoneczkiem, żeby były subskrypcje, dlatego że wtedy będziecie widzieli wszystkie moje filmy. A ja teraz mam coś dla was. Takie kurczaczki. Nie wiem, czy lubicie kurczaka, ale w następnym odcinku będzie coś innego. No i daję wam kurczaki za to, że tutaj dotrwaliście i że jesteście w ogóle ze mną na tym kanale. A teraz czas na coś poważniejszego. Z bardzo przykrych powodów niestety Creeperek zginął. No to chwila ciszy dla Creeperka. Był naprawdę dobrym przyjacielem. Dobra, koniec ciszy. Piszcie w komentarzach, napiszcie w komentarzach znicz dla Creeperka albo R I P Creeperek. No bo to naprawdę jest trudna sytuacja dla mnie. No to teraz do zobaczenia. Pa, pa.